Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Artur Bartoszewicz, doktor nauk ekonomicznych, jest naszym gościem. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie doktorze, niech mi pan wyjaśni, dlaczego jest tak tanio na stację. Pojechałem na stację tam pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i to nie tylko na Orlenie, ale na kilku innych są ceny poniżej sześciu złotych. Ja wszyscy mówią tak, to dlatego, że idzie, idą wybory, idzie kampania. No ale to nie tylko na Orlenie takie ceny.
No właśnie, to jest główny problem, że ja bym proponował, żeby tak podzwonić po Shellu, B P i też zapytać się, dlaczego tak rujnują swoje koncerny, multibiznesy, w ogóle działają na szkodę swoich firm.
Biznesy. To...
No to jest ciekawe tak naprawdę, bo jak się popatrzy na historię cen paliw w Polsce, to mieliśmy takie okresy, w którym, w których to Polacy jeździli do Niemiec, bo było taniej, albo Niemcy jeździli do Polski, bo było taniej. My, ale oczywiście były takie, były takie, były takie okresy, w których, w których tak, ale były, były sytuacje od, od dwudziestu lat, w którym te różnice cenowe były znaczne i one skakały.
Polacy do Niemiec też było tak? Nie, nie, nie kojarzę, no ale Niemcy jeżdżą do Polski dalej.
I tutaj sytuacja jest, może być zaskakująca dla nas.
Ale dlaczego jest tak tanio?
Dlaczego jest tak tanio? Dlatego, że po pierwsze trzeba spróbować zrozumieć, z jakim podmiotem dzisiaj mamy do czynienia. Podmiot, który zintegrował mniejsze podmioty, dokonał fuzji z Lotosem, z P G N G i stworzył się ogromny koncert, ogromny koncert multienergetyczny z ogromną siłą finansową. Znaczy taką siłą, że oni w tym roku zapłacą siedemdziesiąt miliardów złotych podatków. To jest kolos.
Mówimy o Orlenie.
Mówimy o Orlenie. I w tym momencie taki Orlen, który jest zarówno na rynku polskim, ma swoje stacje na Słowacji, w Czechach, w Niemczech, na Węgrzech, a jeszcze wchodzi do końca roku na stację w Austrii, może sobie pozwolić na własną politykę cenową i ją prowadzi. Ale oczywiście bazuje na wyniku finansowym, który jest nadzwyczajnie dobry już od kilku lat, a szczególnie ten rok jest, dwa tysiące dwudziesty drugi był bardzo dobry, dwa tysiące dwudziesty trzeci wskazuje na to, że będzie równie dobry. Musi konkurować z ogromnymi koncernami międzynarodowymi, bo taki do takiej ligi wszedł. Musi z nimi walczyć o rynek, musi walczyć o klienta, prowadzi działania, które, którymi przeciąga tych klientów na własną e, stronę. Ma z czego wykonywać działania inwestycyjne, bo realizuje inwestycje w historii nie, w ogóle nieidentyfikowane. Znaczy Orlen realizuje te inwestycje zarówno w wymiarze transformacji energetycznej, jak i rozwoju sieci. Stacje stały się bardzo, bardzo popularnymi stacjami. Polacy kupują, ale co ciekawe, Orlen nie ma stu procent rynku, jak często krzyczą niektórzy monopolista, monopolista. No to nie jest monopolista. Masz de facto sześćdziesiąt pięć procent rynku, a trzydzieści pięć procent rynku paliw jest w rękach innych podmiotów, więc mogą sobie spokojnie walczyć. I to trzeba powiedzieć jedną rzecz. Te podmioty, z którymi on walczy, są o wiele większe od niego. Czyli Orlen jest duży, ale on jest duży na polski rynek, ale Shell, B P,
A że B P.
ExxonMobil, którekolwiek byśmy nie ruszyli podmiot, one są kolo-, to są kolosy, wielokrotnie, wielokrotność polskiego Orlenu. Więc zupełnie inną politykę trzeba prowadzić. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Już dzisiaj czterdzieści procent przychodów tego koncernu to jest zagranica i będzie coraz więcej, dlatego że koncern idzie w świat i, jak powiedziałem, stał się takim koncernem, który nie tylko i wyłącznie działa na polskim rynku, więc będziemy mieli do czynienia z sytuacją, która jest dosyć powszechna na świecie. Koncerny, każdy koncern na różnych rynkach stosuje różną politykę cenową. To nie jest tak, że B P w, na całym świecie ma jedną cenę na swoich stacjach albo Shell ma jedną cenę jedną na swoich stacjach. Tak samo i Orlen. Jeżeli chce w określony sposób budować swój wizerunek wobec konkretnej grupy klientów, taki, a nie inny, inną politykę cenową prowadzi. Tym bardziej, i ostatnie zdanie. Orlen nie zarabia na stacjach benzynowych w, w, na samym paliwie.
Ale proszę bardzo.
Przede wszystkim dosyć duża część to są te wszystkie dodatki, które kupujemy.
Hot dogi słynne.
O, jak i zajadamy się hot dogami, zajadamy się, yy, pijemy kawę i to dużo, pijemy soki.
Obiadami.
No i co ważne, niedawno weszły gofry.
Gofry?
Szał, normalnie super.
To nie wiem. Gofry jeszcze chyba nie.
Naprawdę, po prostu. Znaczy widać, że koncern bada, bada potrzeby klientów i wychodzi.
Ale wie pan, co panu powiem? Powiem panu, że... Ale powiem panu, że ja podróżuję trochę po Europie samochodem i naprawdę stacje Orlenu są jakościowo... Yy, stoją bardzo wysoko w porównaniu z innymi stacjami, na przykład na zachodzie.
To nie to stoją, one, one kładą na, ja nie powiem na co.
No dobrze, tak pan powiedział, bym się nie chciał, żeby, żeby nie było jakiejś reklamy tego, ale rozjeżdżają, naprawdę.
Dokładnie, po prostu, znaczy rozjeżdżają naprawdę. Znaczy, i mi się marzy, że w całej Europie będę miał stację Orlenu. Mówię mi i będę miał jako obywatel Rzeczpospolitej, że będę miał tą satysfakcję, że będę tankował na, na Orlenie, bo rzeczywiście jakość jest nieporównywalna. Znaczy ktoś, kto, drodzy Państwo, jeździ po świecie, to widzi dokładnie. Tak samo jest z polskimi hotelami. Znaczy w ogóle my usługi, to jeżeli zajmujemy się danym sektorem i wchodzimy w, dany, w rodzaj danych usług, to rzeczywiście robimy to lepiej. Ja przyznam, że teraz spróbowałem logować się i rezerwować sobie wyjazd do Niemiec, tam do w, w Stuttgartu, do, do i hotele próbowałem rezerwować. Zrezygnowałem bardzo szybko, patrząc na to, co tam jest. Polskie hotele, jak wchodzę w każdej miejscowości, jesteśmy w stanie naprawdę, dużej miejscowości powyżej pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców, stu tysięcy mieszkańców, jesteśmy w stanie znaleźć piękne hotele, ale i w wielu małych miejscowościach tak jest. A stacje benzynowe, one nawet nie mają korelacji z wielkością miast. Znaczy są naprawdę świetne, świetnie zlokalizowane i bardzo dobrej jakości stacje Orlenu w małych, małych miejscowościach i nawet na wsiach.
Mówi pan o takiej ważnej rzeczy, że Niemcy przyjeżdżali do Polski, ale dalej przyjeżdżają kupować paliwo, bo jest po prostu tańsze, ale Czesi na przykład, Słowacy również. I Czesi zwracają uwagę, że przyjeżdżają do Polski kupować nie tylko żywność, ale przyjeżdżają kupować paliwo i to robią to no, w sposób hurtowy wręcz.
Tak, tylko to też...
I ja się zastanawiam nad jednym, czy to nie jest przypadkiem tak, że grozi nam wyssanie naszego paliwa, że oni przyjadą i nam wykupią.
Nie, nie, nie. Nie, no, przepraszam, tych Czechów bez przesady, tych Czechów nie jest tak dużo.
Może by im jakieś kartki zafundować. dziesięć milionów ich jest.
No tak, no ale nie jest tak dużo, że tam zalali nas, znaczy to, to Niemcy bardziej są zagrożeniem, ale to też trzeba brać pod uwagę, że cena Różnice cenowe przy, przy granicy mogą być istotne dla pewnej odległości. To nie jest tak, że ktoś tam z dwustu odległości dwustu do trzystu kilometrów będzie jechał zatankować w Polsce.
W Pragi nie będą przyjeżdżać.
Tak, to są przygraniczne ruchy. Ja rozumiem, że one robią wrażenie, szczególnie dla tych, którzy dzisiaj są bardzo mocno przeciwko Orlenowi, bo mamy niestety taką część społeczeństwa albo część polityków
Mamy, tak. Jeden nawet taki profesor mówi, że sprawdza, czy ktoś nie ma w portfelu, jak do gości przychodzą, to gości do, goście do niego przychodzą, to on sprawdza, czy ktoś ma taką kartę Orlenu.
orlenowską.
Tak, jak ktoś ma, to on go wyrzuca.
To jest zadziwiające.
A ja nie, czy powiedzmy, ja nie sprawdzałem pana portfela, żeby nie było, że...
Ale ja mogę zaraz pokazać i, i, to, i, i nie, ale ja apkę akurat mam w telefonie.
Nie, ja nie, nie. I pan też, mojego też pan nie sprawdza, nie wyrzucamy się. <laughs> Ale swoją, ale swoją drogą wyobraża pan sobie taki absurd, że przychodzi pan w gości, a ktoś panu chce portfel sprawdzać?
Nie wyobrażam sobie... Nie. To nawet nie chodzi o sprawdzenie portfela, bo to jakby jest człowiek od, odklejony od rzeczywistości. Dlaczego? Dlatego, że nie rozumie, co się dzieje na, w świecie i w globalnej gospodarce. Francuzi są dumni ze swojego Danona. Ze swojego Danona, francuskiego Danona. Jeżeli ktoś by chciał kupić Danona, to dostanie po łapach, dlatego że Francuzi wiedzą, że posiadanie koncernu, który potrafi inwestować na skalę niewyobrażalną, jest w stanie wspomagać swoją gospodarkę, jest w stanie zapewnić bezpieczeństwo żywnościowe i nikomu do głowy nie przyjdzie rozmawiać o tym, żeby ignorować Danona i wybierać inny podmiot. W Polsce zadziwiające. Panie doktorze, lekarz z Izraela nie przepisze innego leku niż produkowanego w Izraelu. Lekarz w Niemczech przepisze tylko leki niemieckie, a w Polsce? A w Polsce mamy nadzwyczajny stan umysłowy, taka, taka nieważkość, która mówi, że wszystko co zagraniczne jest lepsze i w ogóle to, że jak mamy coś budujemy własnego, to to jest jakieś obrzydliwe.
To tak nie
Chociaż to jest sprzeczne z badaniami, bo przeprowadziłem takie badanie, sześćdziesiąt cztery procent Polaków mówi, że polskie to, towary chciałoby kupować i chce kupować i to jest wybór dla nich ważny. Więc ja myślę, że jeszcze troszeczkę i część tych takich yy, yy, dziwacznych,
Ale niektórych rzeczy nie możemy kupić. Samochodu nie kupimy, telewizora też specjalnie kupimy.
ale super, znaczy to bardzo dobrze, znaczy są pewne produkty i tak samo no, tak się zachowują Szwajcarzy. Szwajcarzy mówią, jeżeli czegoś nie produkujemy u siebie, to to kupimy, ale jeżeli chociaż mamy jednego producenta szwajcarskiego, to kupujemy tylko szwajcarskie. A w Polsce jak mamy Orlen, to jest źle. A jeżeli, nie daj Bóg, sprzedaje tanie paliwo, to źle. Ja pamiętam trzy cztery tygodnie, trzy miesiące temu był krzyk, że znowu za drogo, teraz jest za tanio. Przypomnijcie, drodzy Państwo, sobie od początku wojny na Ukrainie mamy bardzo stabilne ceny paliw. Mamy w ogóle to, co najważniejsze, przy zagrożeniu wojny przy granicy my mamy cały czas zaopatrzenie. Węgrzy potrafili sobie rozdygotać swój rynek i, i utracić zdolność.
Zbyt niskimi cenami.
Tak, ale urzędowymi. A tutaj mamy ogromny koncern, który po pierwsze bardzo szybko zdywersyfikował dostawy, wyszedł z rynku rosyjskiego, te dostawy z różnych rynków na świecie ciągnie, jest bezpieczny i to jest jego polityka, w jakim, na, po jakiej cenie położy mi na stół, a gdzie tak naprawdę zarobi. Bo to też jest tak, drodzy Państwo, wejdziecie do supermarketu, kupicie tanio chleb. No właśnie po to, bo na ten chleb cię, Naciąga cię ten supermarket i tam nie jesteś zdziwiony, że ten bochenek kosztuje jedną trzecią wartości rynkowej, jak powiecie, bo za chwilę dostaniecie masło po innej cenie albo dostaniecie jakiś inny produkt. Tak samo i Orlen, jak każdy inny dostaw, sprzedawca, ma pewne takie zachęty, które stawiane są. I akurat paliwo. No paliwo decyduje o tym, że jedziemy gdzieś zatankować. No ale równocześnie mamy inną ofertę i to, co widzę, obserwuję na stacjach paliw Orlen, to to, że ludzie kupują, kupują. Tam już są i możliwość zjedzenia, możliwość zakupów zrobienia i to wszystko powoduje, że Kowalski uzupełnia budżet Orlenu. Ja bym się budżetem Orlenu nie przejmował, oni sobie świetnie radzą i, i nie ma możliwości, żeby zarząd podejmował decyzję w taki sposób, żeby działał na szkodę spółki. Także jeżeli mają dane, dane paliwo przerobione po dobrej cenie, jeżeli mają zakontraktowane po dobrej cenie, to cieszmy się z tego.
Panie doktorze, w zeszłym roku w tym czasie już zaczynaliśmy się bać, jak to będzie zimą, że nie ma węgla na przykład, że węgla nie wystarczy, była akcja panika, skąd wziąć ten węgiel? Okazało się, że rządowi udało się ten węgiel ściągnąć, nawet za dużo, ten węgiel zalegał. Czy w tym roku możemy się obawiać zimy? Powinniśmy się obawiać zimy?
Nie, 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 myślę, że już nie.
Zima była lekka i chyba to też będzie lekka. Chyba.
Była lekka i ta nic, no nawet gdyby była troszkę cięższa, to zapasy w systemie energetycznym są, produkcja węgla jest w Polsce, nic nie, nie, żadne sygnały nie wskazują na to, żebyśmy mieli zagrożenie na zimę. Niemcy nawet włączyli relacje z Rosją i ściągają gaz. Także widać, że Europa zapewnia, zapełnia system rezerw i jakoś takiej paniki wielkiej nie ma.
No właśnie.
I to wszystko zresztą wskazuje, że ten cały mechanizm właśnie był paniką, spekulacją i takim straszeniem, stanem, którym znowu ktoś sobie nie poradzi. Ja zastanawiam się nad tym, kiedy przyjdą ci politycy wspaniali, którzy tak krzyczą, krzyczeli wówczas, że wszystko się rozwali, Polacy będą marzli i tak dalej, a potem, potem nagle przestają mówić, potem znikają, potem inny temat jest i nagle nie wiadomo, o co chodzi.
A to, to podobnie było z kowidem. Pamiętam polityków, którzy mówili przymusowe szczepienia, a jak się przymusowo ktoś nie zaszczepi, to do więzienia albo karać. A teraz potem ci sami politycy milczą, kiedy się okazało, że te szczepienia wcale nie powinny być przymusowe.
No, akurat to są kwestie związane z ochroną populacji, więc to mamy szczepienia obowiązkowe i takie, które są związane z wyborem.
Ale na COVID na szczęście obowiązkowe nie było. Ja pana chciałem zapytać mhm. jeszcze o sytuację międzynarodową, bo no mamy kryzys w stosunkach polsko-ukraińskich za winą, znaczy ja winą obarczam Ukrainę tutaj to, co...
Ale o jakim kryzysie pan mówi? Przecież kryzys...
O taką kryzys, właśnie o takim kryzysie politycznym, bo okazuje się, że nie ma, że nie ma, właśnie nie ma kryzysu w działaniach, jak dowiedziałem się, między przedsiębiorcami polskimi a przedsiębiorcami ukraińskimi.
Ale nie ma, nie ma kryzysu.
Przedsiębiorcy są chyba mądrzejsi od polityków, bo dalej prowadzą swoje biznesy i to prowadzą swoje biznesy w mikro, trochę większych, to makro to może zbyt dużo powiedziane skalach, ale nie przejmują się tym, co się dzieje między politykami polskimi a a, a ukraińskimi. To znaczy, że przedsiębiorcy są mądrzejsi od polityków.
Nie, nie. Przedsiębiorcy prowadzą normalną działalność na zawsze, czy w czasie pokoju, w czasie wojny, w każdych warunkach się odbywała i historia pokazuje, że nawet najbardziej wrogie narody potrafiły ze sobą i przedsiębiorcy potrafili ze sobą działać i, i, i zarabiać i, i wyniki finansowe były bardzo, bardzo dobre w czasie wojny. Ja mówię tak specjalnie troszeczkę sarkastycznie o tym, jaki kryzys, bo ja ten kryzys od początku, od dwudziestego czwartego lutego zeszłego roku przewidywałem i ja go widziałem, tylko on był udawany, udawany pokój, utajniony, a udawany pokój, udawana przyjaźń.
Utajnione. Udawane emocje?
Bardzo, bardzo intensywnie po stronie ukraińskiej. Ukraińcy dokładnie ruszyli do ataku, bo uważam, że to, co się teraz dzieje, to jest atak w wymiarze gospodarczym. Dokładnie wówczas, kiedy sobie przekalkulowali już ostatnie czołgi ze strony Polski i haubice zostały przekazane, wiadomo, wie, że już Polska więcej nie przekaże, no to można wyskakiwać i krzyczeć, teraz są wspaniali Niemcy, dogadywać się z Niemcami, bo to Niemcy będą dla nich potencjalnie w ich przekonaniu kluczem do wejścia do Unii Europejskiej. W moim przekonaniu żadnego wejścia do Unii Europejskiej nie będzie, żadnego wejścia do NATO nie będzie. To wszystko jest jedną wielką wydmuszką i oszustwem, który wykonuje pan, e, pan e, prezydent Zełenski na swoim narodzie.
Ale Scholz ma w tym duży udział.
No tak, no ale Scholz dzisiaj gra na konkretną e, partię polityczną w Polsce.
Ale Ukraińcy, Ukraińcy nie, nie pamiętają, że kiedy wybuchła wojna, to zresztą tak mówił ambasador w Berlinie, ambasador ukraiński w Berlinie, że usłyszał od niemieckich polityków, nie ma sensu wam pomagać, bo wam zostało właściwie kilka dni.
Wybory są i przeciwko konkretnej partii politycznej w Polsce. No tak, no ale to, to było wtedy, a teraz są zupełnie inne kryteria. Zresztą Ukraińcy zawsze ciążyli na Niemców i tylko i wyłącznie chcieli uzyskać pewną pozycję, która pozwoliłaby podjąć negocjacje z Niemcami.
Panie doktorze, jaki przewiduje pan scenariusz na Ukrainie?
Czy po pierwsze zakładam, że wojna idzie ku końcowi. Po drugie zakładam, że strony dwie, które są de facto przed stronami proxy wojny, czyli Stany Zjednoczone i Rosja, dostaną to, co sobie założyły. Rosja założyła terytoria konkretne, nie całość Ukrainy. Ja nie zakładałem z góry, że będą walczyć o całość, o te tereny, w których dosyć duża część populacji była rosyjskojęzyczna i to dostaną. Dostaną te zasoby, te tereny zasobne. Teraz pytanie tylko i wyłącznie, co będzie z Krymem, no bo chodzi głównie o port całoroczny, ciepły, a to jest warunek bezpieczeństwa dla Rosji. Rosja będzie stawiała warunek, że musi mieć taki port. O tym pisał Marshall, warto sobie poczytać. No Amerykanie, Kanadyjczycy, Europejczycy z tej starej Europy wygrały dwanaście milionów ponad ludzi.
E, Populacja, która się starzeje, populacja, która potrzebuje ludzi, i to nie tych płynących radośnie z wielce wykształconych inżynierów i innych z Tunezji, tylko rzeczywiście pracownika, który potrafi się dostosować.
Z Tunezji
Jeżeli bierzemy dwanaście milionów, w drugiej populacji mamy za chwilkę dwanaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści sześć, no bo pomnoży się tą populację, połączy się z tą częścią populacji europejskiej, która ma trudność ze znalezieniem męża i żony. Zresztą w Polsce też przecież zaczęły się dosyć duże kłopoty kobiet, bo rywalki przyjechały z zagranicy i to można się z tego śmiać, ale to jest ogromny problem dla części związków w Polsce. Więc mamy do czynienia z sytuacją...
i dla części singielek polskich.
O, singielki to zostały w ogóle jeszcze bardziej singlowane. I teraz mamy do czynienia z sytuacją, w której po pierwsze nie wierzę i nie uznaję, że jakakolwiek integracja europejska nastąpi, dlatego że nie będzie komu odbudowywać Europy, przepraszam, Ukrainy, nie będzie komu,
Jak to? Niemcy mają na to ochotę.
ale to musieliby się przenieść tam i realizować działanie. No, musi być klient. No, jeżeli z czterdziestu milionów spada dwanaście milionów, to zostają biedni, e, starzejący się, e, bez siły nabywczej. No, oczywiście można to...
Ale Europa, ale, ale przecież myk może być taki, proszę mi wybaczyć, że Europa, Unia Europejska pożyczy pieniądze Ukrainie po to, żeby Ukraina odbudowywała, a te pieniądze wrócą do Niemiec.
No ja to rozumiem, znaczy to będzie tylko i wyłącznie mechanizm, który będzie wiązał się z przepływem pieniądza, i, ale nie będzie tam odbudowy realnej gospodarki. Znaczy pobuduje się infrastrukturę, która będzie nikomu nie służyła, będzie przemysł, nie, nie odbuduje się, będzie się inwestowało w rolnictwo pod warunkiem, że Unia Europejska zaakceptuje relacje, umowę w produkcji rolnej które, i produktów rolnych, które by wpływały na teren Unii Europejskiej.
Przemysł metalurgiczny Donbas się nie odbuduje.
Ja uważam, że Polska dzisiaj, tak jak słyszę, że Ukraina rząd, idzie do um, Światowej Organizacji Handlu przeciwko nam, W T O, to ja bym chciał, żeby Polska poszła przeciwko Ukrainie, dlatego że Ukraina sprzedaje zboże po cenach dumpingowych. Znaczy to jest łamanie reguł i praw. Dlaczego tak twierdzę? Dlatego, że w lipcu zeszłego roku, przypominam, Komisja Europejska zniosła Ukrainie cła antydumpingowe, to znaczy, że te ceny były dumpingowe, to znaczy chyba, że Komisja Europejska łamała prawo i utrzymywała Ukrainę w stanie niezgodnym z regułami w, y, gospodarczymi na świecie. A to znaczy, że Ukraina powinna pójść do Komisji, do, przeciwko Komisji Europejskiej, do W T O y, za ceny, za cła antydumpingowe, które były nakładane do lipca zeszłego roku. Zejdźmy na ziemię, gdzieś jest prawda, a dzisiaj e, głównie rządzi e, brak jej lub e, świadome okłamywanie i interesy, które są realizowane. Ja myślę, że tak jak po każdej wojnie e, ci wszyscy liderzy ukraińscy dzisiaj zostaną znienawidzeni przez swój naród. E, naród, który będzie pełny e, żołnie- byłych żołnierzy wystrzelanych, osób, które e, Masę rannych, masę niepełnosprawnych, degradacja społeczna totalna, koszty społeczne niewyobrażalne, kryzys powojenny, który, na, który wszędzie w historii zawsze analizowaliśmy, występował, cofnięcie koniunkturalne, bieda, kolejna, kolejny wypływ obywateli, myślę, że kolejnych dziesięć milionów wyjedzie po wojnie i z tych czterdziestu milionów zostanie dwadzieścia milionów i ktoś mi twierdzi, że będziemy odbudowywać Ukrainę. Nie, to będzie kraj niewolniczy, w którym będzie pracowało się na roli, a prowadzić będą to koncerny holenderskie, niemieckie, francuskie. Tam nic nadzwyczajnego nie powstanie. To jest kraj, który już przegrał wojnę w momencie, kiedy podjął działania, w których uznał, że pokój i ochrona własnego zasobu, szczególnie ludności, jest dla nich nieistotna. Przywódcy, którzy, którzy pozwolili wypłynąć z taką masą z populacji własnej, z własnego terenu, działali na szkodę swojego narodu i koszty tego poniosą.
Niezbyt optymistyczna wizja. Bardzo panu dziękuję.
Nie, to nie jest optymistyczna, optymistyczna, bo tak naprawdę, przepraszam najmocniej, mnie w ogóle Ukraina nie interesuje. Jestem Polakiem, interesuje mnie Rzeczpospolita i bezpieczeństwo Polski, a przy, od dwudziestego czwartego lutego zeszłego roku Ukraina ograbia nas z przyszłości swoim e, nacjonalizmem e, i podejściem do funkcjonowania w Europie.
Czyli nie jest pan zwolennikiem tezy, że Ukraina walczy za nas, że dzięki Ukraińcom mamy Rosjan dalej od siebie?
Znaczy to taka teoria, która powodowała wypaczenie logiczne we wszystkich polskich politykach i wieszanie flagi e, ukraińskiej na klapach marynarek, a dzisiaj e, wszyscy, drodzy Państwo, ci wszyscy, którzy wieszaliście, powieście jeszcze raz, teraz, w czasie kampanii wyborczej, no wróćcie do tych flag, przecież macie je pochowane w chałupie.
<laughs> Chyba nie wrócą.
No jak nie? Przecież tak, takimi bohaterami byliście od lutego zeszłego roku. Jak mówiłem, że we flagę obcą się nie powinno okręcać i obmiatać, bo w, dziwnie to wygląda, już nie mówiąc o tym, zadajesz pytanie, dla kogo tak naprawdę pracujesz. Niech wszyscy politycy, którzy nosili tą flagę dzisiaj w czasie kampanii wyborczej, wystąpią bohatersko z tymi flagami. Czego wam życzę, drodzy Państwo, bo dzięki temu Polacy by sobie świetnie przypomnieli, kto był po której stronie.
Zobaczymy, czy, zobaczymy, czy wystąpią. Bardzo panu dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję serdecznie.
Artur Bartoszewicz był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Kłaniam się.